Hej, witam was wszystkich. Nagrywam dzisiaj pierwszy filmik. Wjechałem dzisiaj sobie na przejażdżkę rowerem, postanowiłem coś dla was nagrać. Jak widzicie, jestem poza zabudowaniami, poza trochę cywilizacją. Postaram się troszeczkę uciec od ludzi. Postaram się nagrywać co jakiś czas filmiki dla was i wrzucać. Nie wiem jeszcze, o czym dokładnie będę mówił na następnych filmikach. Mam nadzieję, że pomożecie mi w realizacji kolejnych nagrań. Zobaczymy, jak to się ułoży. Mam nadzieję, że fajnie to wyjdzie. Nie chcę być, że tak powiem, kolejnym youtuberem, po prostu chcę to nagrywać dla was. Chcę z wami rozmawiać w czasie tych filmików. Możecie mi zadawać pytania w komentarzach, czy pisać do mnie. Mogę rozmawiać o tym, co będziecie chcieli na tych filmikach. Prosimy tematy te, które was najbardziej interesują, te, które chcielibyście o nich porozmawiać. Mam nadzieję, że stronka wam się podoba. Pozdrawiam was. Życie jest niesprawiedliwe.